Witajcie! W dzisiejszym odcinku przedstawię 10 niepokojących zdań wypowiedzianych przez dzieci. Niektóre z nich zostały nadesłane przez Was, widzów, za co serdecznie dziękuję. Zanim jednak zaczniemy, chciałabym zachęcić Was do zaobserwowania mojego Instagrama, gdzie zawsze informuję o nowych odcinkach w relacjach i nie tylko. Zachęcam także do zasubskrybowania tego kanału, jeśli dzisiejszy odcinek Wam się spodoba. A teraz zaczynajmy. Historia od Zofii. Pracuję w restauracji, gdzie mamy wśród ofert różne pizze, w tym taką z dojrzewającą szynką. Pewnego dnia przyszła do nas rodzina z dzieckiem i złożyli zamówienie na tę właśnie pizzę. Gdy ją przyniosłam, nagle ich mały synek wypalił.
Mamusiu, a dlaczego ta pizza pachnie zwłokami?
Zatkało mnie. Moja sześcioletnia córeczka miała kiedyś łóżko z baldachimem. W jej pokoju często było gorąco, więc zasugerowałam, żeby nie zasuwała zasłon wokół łóżka, na co odpowiedziała.
Mamo, ja muszę zasuwać te zasłony, bo dzięki temu nie widzę starszej pani stojącej naprzeciwko mojego łóżka. Nie lubię, jak mnie obserwuje.
Pewnego poranka strasznie padało. Kiedy zbierałam się do pracy, podszedł do mnie mój pięcioletni synek i powiedział, żebym uważała na drzewo. To było dziwne, ale powiedziałam tylko okej i wyszłam z domu. Syn został z tatą. W drodze do pracy zawaliło się drzewo tuż przed maską mojego auta. Moja mama opowiadała mi, że gdy miałam 3 latka, spadłam ze schodów i dosłownie milimetry dzieliły mnie od uderzenia w szklany stolik. Po tym wypadku powiedziałam, że widziałam tego pana z kościoła z długą brodą. Chciał, abym gdzieś z nim poszła, jednak mała dziewczynka, która wtedy z nim była, stwierdziła, że jestem jeszcze za mała i muszę zostać z mamusią. Historia od Kilimer. Czasami zajmowałam się moimi młodszymi kuzynkami, Martyną i Aleksandrą. Ich rodziców często nie było w domu, a nie chciałam, żeby wujek musiał specjalnie wozić je do dziadka. Odgrzewałam wtedy zupę i słuchałam, jak dziewczynki się bawią. Krzyczały na siebie, jednak nie widziałam w tym nic dziwnego, w końcu były siostrami. Pewnego dnia jedna z kłótni nagle ustała. Pewnie nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że zapanowała absolutna cisza. Szybko wbiegłam do pokoju, żeby zobaczyć, co się dzieje, i moim oczom ukazał się następujący widok. Martyna wpychająca Oli mazaki do gardła.
Wiem, że może to brzmieć trochę komicznie, ale wyglądało to naprawdę strasznie. Szybko odsunęłam Martynę i wyjęłam Oli mazaki z gardła. Kiedy spytałam młodszą kuzynkę, dlaczego to zrobiła, odpowiedziała mi z niewinnym uśmiechem.
Oj, przepraszam, ale to było całkiem śmieszne, kiedy próbowała cię wołać.
Historia od Zuzi. Kilka lat temu byłam z rodziną na cmentarzu, jako że zbliżało się wtedy święto zmarłych. Ciocia kupiła znicze i dała jeden swojej 6-letniej córce. Bardzo spodobał jej się ten znicz, więc zapytała.
Czy ten może być na mój grób?
Pewnego dnia mój mały synek kazał mi wyjaśnić, co się dzieje z człowiekiem po śmierci. Opowiedziałam mu o rozkładającym się ciele i to był błąd. Teraz chodzi i powtarza przypadkowym osobom jedno i to samo zdanie.
Pewnego dnia robaki zjedzą moje ciało.
Pewnego dnia, kiedy jechałam autem z moim 3-letnim synkiem, wywiązała się między nami dziwna rozmowa.
Mamusiu, kiedy byłem w twoim brzuszku, pracowałaś w McDonaldzie.
Potwierdziłam i zaczęłam zastanawiać się, skąd o tym wie. Nie przypominałam sobie, żebym mu o tym mówiła. Pracowałam tam bardzo krótko. Po chwili synek dodał.
Miałaś wtedy wypadek i cierpiałaś.
Na chwilę mnie zatkało. O tym na 100% nic mu nie wspominałam. Tak, kochanie, to prawda. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Byłeś bezpieczny w moim brzuszku.
Wiem, mamusiu, czuwałem nad tobą.
Jak to?
Tak, czuwałem nad tobą obok pana w bieli. Powiedział, że wszystko będzie z tobą dobrze.
I więcej nic już nie powiedział. Teraz ma 9 lat i kompletnie tego nie pamięta. Późną nocą usłyszałem głos mojej córki dochodzący z jej pokoju. Poszedłem sprawdzić, czy wszystko u niej gra. Pod drzwiami usłyszałem, jak z kimś rozmawia.
Nie musisz odchodzić. Pokaż się tatusiowi.
W tym momencie otworzyłem szybko drzwi. Córeczka siedziała na łóżku i była sama w pomieszczeniu. Za to okno było otwarte na oścież. Kiedy miałam 4 latka, zawsze spałam z otwartymi drzwiami. Mój tata zamykał je cichutko z rana, gdy szykował się do pracy, by mnie nie obudzić. Pewnej nocy przebudziłam się niespodziewanie i z przerażeniem zauważyłam, że drzwi od mojego pokoju właśnie się zamykają. Wstałam, by sprawdzić, co ten tata wyprawia. Gdy je otworzyłam, zobaczyłam obcego mężczyznę, który zamyka także drzwi do sypialni rodziców. Wtem odwrócił się w moją stronę z przerażającym uśmiechem. Przyłożył palec do ust i powiedział: Ciii.
A potem przeszedł przez zamknięte drzwi i zniknął. Przerażona zamknęłam drzwi od swojego pokoju i zaczęłam wołać rodziców. Byłam przerażona. Później straszny mężczyzna prześladował mnie w snach. Na dziś to już wszystkie historie. Która z nich była dla Was najstraszniejsza? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcielibyście podesłać jakąś swoją historię, to adres mailowy macie w opisie pod każdym moim filmem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.